Dobra, sub, Kacper Power, Skibidi Toilet, dobra. Story mode, bo czemu nie? Ciekawe dlaczego. Tutorial, dobra, lecimy, to jest ten cały Huggy Wuggy na pewno, dobra. Lecimy. Mm. Dobra. Zobaczymy, jak ten Huggy Wuggy wygląda.
Three, two,
Co to za gówno, dobra. Że, co to za muza, dobra, słaba jakaś. Myślałem, że to Huggy Wuggy, a nie jakaś słaba muzyczka, no. No i widzicie, takie jest. A ten mi kazał grać w tego Huggy'ego Wuggy'ego, dobra.
right.
To gramy. I... A.
You do it. Up, down, up, down.
Dobra. Lecimy, lecimy. U, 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 A, U,
Do it. Left, up, down, right.
I, U, A, A. Ej, bo coś mi się pomyliło.
Down,
Dobra. Kurde, za łatwy ten Huggy Wuggy. Tylko nie wiedziałem, że Huggy Wuggy tak wygląda. No dobra. Widocznie w Poppy Playtime inna, inna edycja.
right.
Kurde, trudne. Co jest? Zrobiłem to. Ale łatwy ten Huggy Wuggy. Bro, ej, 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 ej. No właśnie, tak myślałem. Dobra, to dzięki za oglądanie. Było miło. Dobranoc.